Zaraz, tasiemki są tutaj.
Proszę?
Tasiemki są tutaj.
Można tędy przejść? No, przejść sobie.
Tu jest taśma, jest to jest za taśmą. O co panu chodzi?
Proszę przejść sobie dalej.
Dlaczego mam przejść dalej, a tych ludzi pan puścił?
Proszę? Ale no przechodzą.
Jaki pan ma numer służbowy?
Jest na wierzchu, proszę pana, proszę sobie zobaczyć.
No gdzie dokładnie? Niech pan pokaże. No gdzie jest ten numer?
Proszę?
Gdzie jest ten numer?
Tutaj, niech pan sobie zobaczy. Mój numer trzysta trzydzieści.
No jutro będzie, w poniedziałek na poniedziałek będzie złożona skarga. Nazwisko?
Bardzo proszę. Moje nazwisko?
Tak?
Berliński Łukasz.
Okej. Chce się pan spotkać w sądzie, tak?
Proszę odejść, proszę pana, bo nie wiadomo, co jest samochodem.
Tu jest tasiemka.
Ale proszę pana, nie wiadomo, nie wiadomo, co jest samochodem.
Puścił pan tych ludzi przed chwilą.
Jeżeli coś się stanie,
Ale nie wiadomo było co z samochodem, a puścił pan ludzi, tak? Trójkę przed chwilą. Obok samochodu.
ale nie, stoi, nie stoją, proszę pana, te osoby, tylko te osoby przeszły sobie dalej, a pan stoi koło auta.
A ja stoję od samochodu pięć metrów. No.
Nie wiadomo, co jest samochodem.
Ja też przejdę.
To bardzo bym prosił, żeby pan przeszedł.
Jak skoro nie wiadomo co jest samochodem, dlaczego pan puścił i przeszli pół metra od samochodu, ja stoję pięć.
Proszę pana, niech pan nie dyskutuje ze mną, proszę odejść.
A pan nie będzie ze mną dyskutował.
Rozumie pan, co do pana mówię, czy nie?
Wywaliłem Grzybowskiego. Pan jest takim bogiem?
Yy,
No, agenta Grzybowskiego ja wywaliłem.
będzie, będzie mnie pan straszył?
Nie, pan mnie straszy.
To yy, pana dane bym poprosił, imię, nazwisko pana.
Nie.
Imię, nazwisko pana poproszę.
Grzybowski mnie zna.
Imię, nazwisko pana poproszę. Jeżeli odmawia pan wylegitymowania się funkcjonariuszowi na służbie?
Grzybowski mnie zna. A. Pan nie jest funkcjonariuszem, nie poda pan nazwiska. Nie ma pan żadnego numeru.
Proszę pana, proszę pana,
A, a gdzie jest ten numer? O, tak. Lizak, to jest pan numer. Pan jest trzeźwy?
niech się pan odsunie.
Będzie pan groził?
Niech się pan odsunie, proszę sobie odejść stąd.
Chce się pan spotkać w sądzie?
Nazwisko pana poproszę.
Nie.
Odmawia się pan wylegitymowania?
Pan nie jest żadnym strażnikiem, tylko bandytą.
Tak?
Tak.
Proszę sobie stąd odejść, bo będzie pan nam tylko utrudniał czynności.
Nie, do zobaczenia w sądzie, bandyto.
Rozumie pan, co do pana mówię, czy nie?
Pan chyba nie.
Dlaczego się pan ręce trzęsą i pan się denerwuje?
Numer. Numer. A pan jest w ogóle trzeźwy?
Ale to długo robi.
Dawaj siebie nie
Kolega dlaczego pan robi zdjęcia?
Przepraszam, a nie, mo- nie wolno zrobić zdjęć?
Bo to jest moja praca.
Przepraszam, nie wolno zrobić zdjęć?
A czemu?
A dlaczego? Ale jak to tak, to przecież przeciw prawie można.
Tak, my jesteśmy... Tak. Jesteśmy akurat na ratownictwie medycznym i dzisiaj tłumaczymy, że możemy.
Oczywiście, że możemy.
Ja nie pilnuję teraz, ale nie.
Ale dlaczego do pana
Dobrze, możecie.
Tak, tu jest jeden kierunek, tu jest jeden kierunek i tu jechał. To tak, ten stamtąd, a ten tu wjechał.
A nie, to musiał stamtąd jechać i on go... I on go pum, pum, po...
No dobra, no dobra, nie ma sprawy.
Pum, pum, po kupala.
Zobaczył albo
Puknął?
Kurwa, kiedy Tomek kurwa lunetę, ja to czułem.
Leci,
Chyba później.
Dobre było. Mogę tutaj To jest pierdolę. Masz prawo jazdy, kurwa, jeździć samochodem. To na chuj siadasz, kurwa, samochodu. Co ty kurwa tu robisz? W lewo kurwa? Gdzie w lewo? Gdzie kurwa w lewo na tym ale ja pierdolę, to jest trudne. I tu samochody nawet stali, kurwa, jednokierunkowa, w tamtą kurwa stronę. A ty z prawego pasa w lewo, jak pierdolone lusterko byś się kurwa. A nie kurwa na ślepo. Przepraszam bardzo. Nie poważnie.
Sorry. Jak kurwa jestem to jest swoją drugą operację.
Tak, tak,
Coś tam.
ja nie mam zamiaru z wami rozmawiać, bo wy was kurwa, ale to, to odpierdoliliście. To już sobie. No, kurwa, no właśnie. Bo nie mam kurwa żadnego uparcia. No mordy. Ale to kurwa odejść. No to kurwa nie pogadamy jakimś kurwa, bo ja nie mam co tu kurwa pierdolę to
Nie, no wiesz,
Proszę się odsunąć dalej.
Dobra, tasiemki są tutaj.
Proszę?
Tasiemki są tutaj.
Można tym przejść? No przejdź sobie.
Tu jest taśma, jest to jest za taśmą. O co panu chodzi?
Proszę przejść sobie dalej.
Dlaczego mam przejść dalej? A tych ludzi pan puścił.
Proszę? Oni przechodzą.
Jaki pan ma numer służbowy?
Jest na wierzchu, proszę pana, proszę sobie zobaczyć.
No gdzie dokładnie? Niech pan pokaże. No gdzie jest ten numer?
Proszę?
Gdzie jest ten numer?
Tutaj, niech pan sobie zobaczy. Mój numer trzysta trzydzieści.
No jutro będzie, w poniedziałek na poniedziałek będzie złożona skarga. Nazwisko?
Bardzo proszę. Moje nazwisko?
Tak?
Berliński Łukasz.
Okej.
Chce się pan spotkać w sądzie, tak?
Proszę odejść, proszę pana, bo nie wiadomo, co jest samochodem.
Tu jest tasiemka.
Ale proszę pana, nie wiadomo, nie wiadomo, co jest samochodem.
Puścił pan tych ludzi przed chwilą.
Jeżeli coś się stanie,
Ale nie wiadomo było co z samochodem, a puścił pan ludzi, tak? Trójkę przed chwilą. Obok samochodu.
ale nie, stoi, nie stoją, proszę pana, te osoby, tylko te osoby przeszły sobie dalej, a pan stoi koło auta.
A ja stoję od samochodu pięć metrów. No.
Nie wiadomo, co jest samochodem.
Ja też przejdę.
To bardzo bym prosił, żeby pan przeszedł.
Jak skoro nie wiadomo co jest samochód, dlaczego pan puścił i przeszli pół metra od samochodu, ja stoję pięć.
Proszę pana, niech pan nie dyskutuje ze mną, proszę odejść.
A pan nie będzie ze mną dyskutował.
Rozumie pan, co do pana mówię, czy nie?
Wywaliłem Grzybowskiego. Pan jest takim bogiem?
Yy,
No, agenta Grzybowskiego ja wywaliłem.
będzie, będzie mnie pan straszył?
Nie, pan mnie straszy.
To yy, pana dane bym poprosił, imię, nazwisko pana.
Nie.
Imię, nazwisko pana poproszę.
Grzybowski mnie zna.
Imię, nazwisko pana poproszę. Jeżeli odmawia pan wylegitymowania się funkcjonariuszowi na służbie?
Grzybowski mnie zna. A. Pan nie jest funkcjonariuszem, nie poda pan nazwiska. Nie ma pan żadnego numeru.
Proszę pana, proszę pana,
A, a gdzie jest ten numer? O, tak. Lizak, to jest pan numer. Pan jest trzeźwy?
niech się pan odsunie.
Będzie mi groził?
Niech się pan odsunie, proszę sobie odejść stąd.
Chce się pan spotkać w sądzie?
Nazwisko pana poproszę.
Nie.
Odmawia się pan wylegitymowania?
Pan nie jest żadnym strażnikiem, tylko bandytą.
Tak?
Tak.
Proszę sobie stąd odejść, bo będzie pan nam tylko utrudniał czynności.
Nie, do zobaczenia w sądzie, bandyto.
Rozumie pan, co do pana mówię, czy nie?
Pan chyba nie.
Dlaczego się pan ręce trzęsą i pan się denerwuje?
Numer. Numer. A pan jest w ogóle trzeźwy?